Jedną z najważniejszych kompetencji cyfrowych wydaje się być umiejętność sterowania informacją o sobie w wyszukiwarkach internetowych. To znaczy, jak się ktokolwiek zapyta o moje imię i nazwisko, żeby przeglądarki wyświetliły to, co ja chcę, aby przeglądarka o mnie wyświetliła. Czyli można by powiedzieć, że to jest stworzenie takiego wirtualnego, wirtualnego C V. I tam to może mieć wpływ. Oczywiście y, musimy mieć narzędzie, część blogów, szczególnie w otwartych systemach, ma takie możliwości. Musimy mieć narzędzie do sterowania metadanymi strony internetowej, które odpowiadają za sterowanie robotami wyszukującymi i indeksującymi zasoby internetu. W wypadku naszego bloga, naszej platformy dziennikarskiej istnieje taka możliwość i w klasach maturalnych chcemy się skupić tylko na ćwiczeniu tej umiejętności sterowania swoim profilem. Przygotowaliśmy do tego, specjalnie tutaj mamy utwórz artykuł na zapleczu. Przygotowaliśmy do tego osobną kategorię tematyczną autopromocja, auto, autopromocja, więc sobie tutaj będziemy rzeźbić swoje, swoje ćwiczenia. Możemy to zrobić albo publicznie, albo jeżeli chcemy, żeby to od początku nie było widoczne, to możemy sobie zrobić, że tylko dla zalogowanych, wybrać sobie tutaj Pressmedia. No, gdybym nie chciał, żeby od razu to cały internet o tym wiedział. Ja zrobię tutaj publiczny, wrócę do tego. I teraz tak, tutaj nie będę pokazywał, jak, jak się edytuje ten, ta, ten materiał, bo to wszystko mam już opanowane. Tu podkreśla się, że tytuł zawsze jest wymagany. Proszę zwrócić uwagę, że mamy tutaj zakładkę opcje publikacji. Opcje publikacji. Tutaj jest bardzo dużo różnych opcji, nie będziemy teraz tego omawiać, natomiast tutaj mamy trzy takie pole, które są bardzo ważne do sterowania metadanymi, które wpływają na sposób indeksowania każdej informacji w internecie.
Ta porcja informacji, którą tutaj edytujemy, czy później opublikujemy, będzie miała wpisane w swoje metadane, niewidoczne dla przeglądarki, a widoczne dla robotów internetowych, trzy różne rzeczy. Przede wszystkim tutaj informacje, czy to ma być indeksowane, czy nie, bo może coś publikuję, co nie chcę, żeby, żeby, żeby roboty in-, y, internetowe to wyszukiwały, to to sobie zapiszę non, non-index, no follow. Globalnie jest ustawiony y, na wejściu standardowo, że zawsze jest indeksowany. Natomiast tutaj mam możliwość wpisania słów kluczowych, a więc różnych fraz y, oddzielonych przecinkiem lub średnikiem, przez które chcę, żeby dana informacja była wyszukiwana. Jest bardzo ważne, jest bardzo ważne, żeby one jednak nie były przekłamane, to znaczy, żeby wiązały się z treścią publikowanej informacji, ponieważ obecnie systemy posługują się tak zwaną sztuczną inteligencją i one umią rozpoznać tutaj przefałszowane słowa kluczowe. Drugie pole do wypełnienia to jest opcjonalnie, ale wydaje mi się, że ważny jest tekst do wyświetlenia krótkiej informacji, w jaki sposób będzie wyświetlane to w wyszukiwarce Google. Jeżeli mamy wyszukiwarkę Google i cokolwiek wyszukamy, na przykład wyszukamy liceum, to tutaj wyświetlają się różne zindeksowane strony i proszę zobaczyć, każde wyszukanie informacja jest, wyświetla się jej tytuł z linkiem bezpośrednio, natomiast tutaj się wyświetla ta treść, która jest wpisana, wpisana w to pole, opis, streszczenie. Jeżeli, jeżeli, jeżeli ta, to pole jest puste, to pole jest puste, no to najczęściej się wyświetla w wyszukiwarce Google pierwsze słowa ze strony tej, która jest, i to nie zawsze jest korzystne. Więc jeżeli ja chcę dobrze wysterować informację o sobie w Google, to należy mieć swojego bloga lub wykorzystać nasze narzędzie czy inne, które mają możliwość sterowania tymi metadanymi i sobie publikować takie rzeczy, które będą mogły być dobrze wyszukiwane z taką treścią, jaką chcę dla siebie.
Przygotowaliśmy tutaj tą kategorię autopromocja. To będzie się wyświetlało tutaj, promo. Na razie tu nie ma ani jednego artykułu i to, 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 ta podstrona służy do tego, abyśmy sobie na lekcjach mogli to potrenować. Gorąco zachęcam do działania.